Witajcie, witajcie kochani na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam Was do wysłuchania bardzo ważnego przesłania na dzień szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Moi kochani, wybrałam kartę dnia oraz kartę wyroczni, kartę dopowiadającą, która tak naprawdę zawsze podkreśla war- wartość i ważność tej karty, tak? Czyli karty dnia. Kochani, więc kartą dnia na dzień szesnastego lipca jest diabeł. Słuchajcie, jest to dzień, w którym trzeba będzie pewne rzeczy skonfrontować, trzeba będzie stawić czoło wszystkim swoim przeciwnościom. Będzie to dzień, w którym niektórzy z Was będą um, namawiani do pewnych nierozważnych posunięć i takie też posunięcia wbrew własnej woli i własnym poglądom niektórzy poczynią. Będzie to dzień takich peł-, taki pełen skłonności do gniewu, do zazdrości, być może do jakiejś, do jakiejś chciwości i żądzy władzy. Jest to bardziej taki dzień um, zniewolenia, słuchajcie, walki o pewną władzę, tak? Doświadczaniu wielu pokus w dziedzinie pracy, w własnych uczuciach. Słuchajcie, jest to taki dzień bardzo kontrowersyjny dla niektórych. W pracy karta oznacza um, niemożność poradzenia sobie z niektórymi rzeczami, tak? Ten sukces, kochani, wasz finansowy jest osiągnięty kosztem um, jakiejś uciążliwości, jakiejś gorszej drogi dążenia do tego swojego wyznaczonego celu. Więc, moi kochani, jest to po prostu dzień taki e, trudniejszy na pokonywanie tych e, ciężkich rzeczy, na, poko- na pokonywanie pokus, na pokonywanie pewnej władzy, słuchajcie, e, która jest w tym dniu bardzo mocno nam zarysowana. W uczuciach karta mówi o związkach, w delikatnych komplikacjach, o pewnej zaborczości, czasem słabości i być może jakimś uzależnieniu. Jest to więc dzień, moi kochani, pełen e, kuszenia, chciwości, arogancji. No na pewno nie jest to, moi drodzy, dzień, który każdy sobie chciałby wyśnić, tak? Bywają właśnie też takie dni i tym dniem jest właśnie szesnastego lipca, e, który mówi o e, ograniczonym polu widzenia, czyli, kochani, nie zawsze widzimy to, co naprawdę chcemy widzieć. Pojawiają się pewne wątpliwości, pewien strach, pewien, pewne trudności e, na polu finansowym, pewne trudności w naszej pracy, w naszym rozwoju, te, taki nawet bym powiedziała delikatny zastój.
Wy musicie, moi kochani, przezwyciężyć to, co wodzi was na pokuszenie, tak? Wy dostrzegajcie, kochani, te pułapki, skupiajcie się na waszych problemach. Być może jest to droga, którą powinniście iść, dlatego że mm, zerkając na swoje problemy, na swoje wątpliwości yy, i dostrzeganie tych pułapek, rozwiniecie się w pewną stronę, która dotychczasowo albo właśnie w ten dzień jest przyblokowana. Moi drodzy, natomiast kartą dopowiadającą do tej karty jest lis. Słuchajcie, więc lis tak naprawdę na tle karty diabła mówi o konieczności, ostrożności i um, sprytnym podejściu do niektórych spraw. Ktoś na waszej drodze jest bardzo przebiegły i teraz wy, moi drodzy, musicie jak ten lis być czujni, słuchajcie, sprytni, tak? Nie dajcie się manipulować w tym dniu. Słuchajcie, niektórzy mają, moi drodzy, ukryte zamiary w stosunku do, do was, tak? Dajcie sobie, um, dajcie sobie chwilę na tą konieczną ostrożność, na um, zobaczenie osób zatruwających wasze dotychczasowe życie, tak? Uważajcie na te wszystkie zdrady, na manipulacje, ponieważ dzień właśnie mówi o tym takim manipulowaniu wami, tak? O tej przebiegłości innych osób, tak? O tym sprycie i o chytrym podejściu do was. Zobaczcie, moi kochani, jak, jak karta dopowiadająca bardzo mocno podkreśla główną kartę. Przecież główna karta mówi właśnie o kuszeniu, o chciwości, o dostrzeganiu pułapek, słuchajcie. I wy, jak ten lis, musicie uważać na to, jak ktoś jest przebiegły, na spryt, na, na zdradę. Wy musicie wyczuć um, oszustwo, słuchajcie. Macie bardzo dobry węch, macie bardzo dobrą inteligencję, jesteście, kochani, otwarci w tym dniu i dlatego pokonujecie wszystko to, co trzeba. Wy nawet przeskakujecie swoje, e, swoje spryty, słuchajcie, tak? Wy potraficie wyczuć, e, wy potraficie wyczuć te ukryte zamiary. Moi drodzy, życzę Wam w tym dniu e, spokoju, a dla wszystkich tych, którym karta pokazuje właśnie te wszystkie relacje, życzę dążenia do pokonania w tym dniu tych kuszeń, kochani, tak? Tej trudności. Życzę Wam spokojnego dnia. Pozdrawiam.